Siemanko z YouTube'a i chciałbym was przeprosić, czemu, czemu nie było wczoraj filmów i w piątek nie wystartował mój drugi kanał. Wystartuję w, um, no dzisiaj. <laughs> um, czyli Kacper Gry Zabawy. No i czemu nie było odcinka wczoraj? Byłem zbyt zajęty. No, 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 no byłem zbyt zajęty po prostu różnymi rzeczami. Bo wczoraj był drugi dzień świąt. No i byłem tak zajęty. I nie miałem czasu na ten, na nagrywanie. I też, i też ten, na, mm, wiecie co, na, na startowanie to jest mojego drugiego kanału, bo dzisiaj też ktoś przychodzi o piętnastej do mnie. No. Więc przepraszam jeszcze raz. Dzisiaj jest odcinek na moim drugim kanale.